Witam wszystkich bardzo serdecznie. Przez ostatni tydzień kompletnie tutaj nic się nie zajmowałem tym, żeby odchwaszczać tutaj to, to wszystko. Zrobił się tutaj burz. Jedyne co to przychodziłem, żeby podwiązywać te wszystkie pomidory, jakoś je zaplatać. Przyszedł czas, kiedy się stało to, co miało się stać, czyli ogórek już, zobaczcie, jaki jest długi. Teraz nie wiem, w którą stronę go piąć, czy gdzieś tam i później sobie dorobić jeszcze jedną listewkę i później puszczać je gdzieś dalej. No bo jest masakra trochę. A tutaj to już nawet w ogóle nie chcę myśleć. Ostatnio tutaj poprzycinałem trochę, żeby dobrać się do niektórych ogórków. No i ostatnio, że ostatnio od samego początku sezonu zerwałem już jakieś, no, troszeczkę większe niż, niż ten, zrywam jakieś z dwadzieścia pięć trzydzieści ogórków. No a tutaj jest totalnie burz. No i na pewno zrobię coś takiego, że coś muszę właśnie tutaj pokombinować. Nie wiem, tutaj puszczę dalej, ale to się zrobi w tym momencie tak, że zakryje się światło dla papryk. Nie wiem, albo będę przycinać w ogóle, albo to będę z powrotem jakoś to za, zaplatywać. Zobaczymy, jak to będzie, no ale na pewno będzie tych ogórasów w tym sezonie bardzo dużo. A teraz tak, wracajmy do tematu. Było to wszystko zachwaszczone. Rosła tutaj, rosły tutaj wszystkie rodzaje chwastów i w donicach, i w foliaku. Wyglądało to tak albo i gorzej. Niektóre chwasty nawet przerastały te papryki, które, które tutaj były. No ale tu jest tak, że od razu podczas odchwaszczania tego wszystkiego yy, wziąłem i pourywałem liście, nadmiar liści, które, których się muszę pozbywać, żeby roślina była troszkę większa. No tutaj już na przykład ta roślinka zaczęła, właśnie to jest tak, już zaczęło wypuszczać kwiatki. Na razie nie hamuję tego, chyba mnie jakaś mrówka gryzie. Ajajaj. Dobra. No tutaj tak samo. Na razie chudziutkie są te łodygi. Tutaj jest troszeczkę grubsza niż ta.
To ma może jakieś z osiem dziewięć milimetrów grubości, a ta ma mniej więcej jakieś, nie wiem, z jedenaście, no jedenaście milimetrów. No i różnica jaka jest. Jak podlewałem gnojówką z pokrzyw, to te niektóre liście się zrobiły takie duże, większe niż moja dłoń. Tutaj jeszcze, o, na przykład, to wam mogę pokazać. Patrzcie, jakie liście się zrobiły po podlaniu. A już jest coraz później. Kurczę, muszę tutaj uważać, żeby się już nie przewrócić. No i tak, patrząc się na te papryki, które rosną w wiadrach i te, które rosną w ziemi, mają mniej więcej podobny wzrost. Niektóre w wiadrach rozwijają się troszeczkę szybciej. Akurat tamto na samym końcu, nie pamiętam jaki to jest, jaka to jest odmiana, co w ziemi rośnie, jest, że tak powiem, największa z tych wszystkich i no ładnie poszła w górę. Tak samo jak powiedzmy ta też bardzo fajnie się zapowiada, że będzie dość duża. I tak samo ta, zaraz podejdziemy tutaj, jeszcze też jej nie obrywałem, no ale łodygę też ma dość fajną. I tak, oczywiście wszystkie wilki spowalniają wzrost, więc automatycznie wszystko musi być oberwane, tak jak tutaj jest. No tu jeszcze zostały jakieś, no ale to wszystko według mnie musi być oberwane. No i tak długo to obrywam do momentu, do momentu, kiedy zrobi się coś takiego jak tutaj, czyli wiadomo, że tu za chwileczkę będą dwie łodygi szły, tak jak jest w przypadku, o, tutaj tej już puszcza pierwsze kwiatki w miejscu, gdzie się rozdwoiła. I teraz tak, jeszcze nie chcę zrywać tych dużych liści, bo one dostarczają bardzo dużo energii roślinie. Jak tylko to pójdzie w górę i tutaj z tego miejsca wyjdą jeszcze kolejne dwie, dwa liście, no to wszystko to, co jest poniżej tego podziału tutaj, <clears throat> będzie oderwane, tak jak w tym miejscu. Dokładnie. I teraz tak, tu był liść, został oderwany, został tylko kwiatek, tak samo tutaj. Tu niestety chyba oderwałem razem z kwiatkiem. I tutaj tak samo.
Następne liście, które będą do oderwania, to ten. Na następnym rozwidleniu tak samo ten, bo te liście już, jak widzicie, są zakryte przez liście, które są wyżej. Tak samo tutaj ten z dołu. Zobaczcie, jak słońce świeci, ten liść. Tak samo ten. No i teraz tak, na czym skończyłem? Tutaj w którymś z wiadr, z wiader wyrosła mi papryka. O, patrzcie to. I powiedzcie mi, jakie jest prawdopodobieństwo, że wyrzucając w tamtym roku pestki z papryk na, na kompost, coś przezimowało i tutaj nic takiego kompletnie nie wyrosło, bo w momencie, kiedy wyrywam te wszystkie chwasty, to bym zauważył, że coś tutaj się wykluło, ale akurat w wiadrze wyrosła mi papryka. Nie mam pojęcia, jaka to jest odmiana. Tak samo nie mam pojęcia, jakie tutaj w tych wiadrach są odmiany, bo jakby to powiedzieć, powsadzałem wszystkie, yy, wszystkie papryki i nie popodpisywałem tego wszystkiego. No i będzie niespodzianka, bo będę musiał na pewno porównywać co do tych papryk, które tutaj rosną, yy, jakie wyrosną na yy, wiaderkach. I wtedy będzie wiadomo, co jest co, bo te papryki, które rosną tutaj, tak samo analogicznie są w wiadrach. I teraz tak, zobaczcie, jak tutaj pięknie rośnie. Musiał się pozbyć trochę tych chwastów, żeby się dobrać. Chwila. A najpierw tu trzeba miejsce zrobić. No już jest późno, to ogólnie niedziela. Która godzinę mamy? dziewiętnasta czterdzieści pięć. O, powinienem robić coś całkowicie innego, no ale póki jeszcze słoneczko jest, to można coś sobie w foliaku podziała, podziałać, odchwaścić. Tym bardziej, że no, troszeczkę to nie zaniedbałem. Dobra, tyle wystarczy miejsca, żeby postawić wiaderko. A jeszcze tutaj. Dobra.
Zaraz wezmę i pokażę wam, w jaki sposób z takiego krzaczka będzie wyglądać coś ładnego. I teraz tak, rękawice ściągnąć, takiego czegoś rękawicą nie robię, tylko gołymi rękami, dlatego że rękawica jest brudna gdzieś tam od ziemi czy coś, a ręce są czyściutkie. Od dołu wszystko oberwane. Następne. No i w tym wolnym czasie możesz sprawdzić, czy subskrybujesz kanał. Jeśli nie, to zapraszam. Ostatnio wpadło na kanał bodajże chyba dwadzieścia osób. No to się tak ucieszyłem, że normalnie spać nie mogłem i cały czas sprawdzałem statystyki. A to jest miłe. Albo jakiś, powiedzmy, komentarz, patrzcie, jakie duże liście. No i teraz to zostawię w taki sposób i to w ciągu chwili będzie bardzo duże, dlatego że roślina już ma tyle energii, że wystrzeliła na taką wysokość. Łodyga ma jakieś z czternaście piętnaście milimetrów. <clears throat> No i teraz tak, w ciągu chwili to się na pewno zrobi duże, bo korzeń musi być bardzo głęboko i akurat to będzie fajne dla tej roślinki. Tak samo tutaj, jak to wszystko zachwaszczone jest, ale nie będę przynudzać. No ale tak jak mówiłem, liść większy od mojej ręki. No to akurat prawie jak. No ale jak wyrywałem z którego? Z któregoś z tych, nie pamiętam czy z tego, czy z tego, to dosłownie liść był ogromny. Dobra, pokażę wam coś jeszcze. Trzy dni temu wsadzałem cukinię w, w miejscu, gdzie, gdzie, jest, gdzie mam kompost. No i tak, za pierwszym razem było wsadzonych chyba siedem albo osiem sztuk. Wszystko ślimaki zjadły, nawet jak wykopałem kawałek, to łodyga była zjedzona mniej więcej z jakieś dwa centymetry poniżej, poniżej ziemi.
E, więc się dokopały dość głęboko. No a teraz zrobiłem coś takiego, że wysypałem granulki naokoło. Póki jeszcze roślina nie ma żadnych owoców, e, to, oj, to trzeba stąd wyjść. Póki nie ma owoców, to mogę wziąć i czymś takim posypać, żeby się pozbyć e, tych wszystkich ślimaków. No i póki co widać, że to działa. Tu patrzcie, jak koktajlówka mi ładnie będzie obracać. Już tutaj są malutkie pomidorki, tutaj jest pełno kwiatków. O, tak pięknie wyglądają. No a tutaj już powinny się za niedługo czerwienić. Ten, o i chwast oczywiście. A tam z dołu mówiłem ostatnio, że miałem to wziąć i podłożyć jakiś kartonik, żeby nie leżały tak bezpośrednio na ziemi. Widzicie, jeszcze tego nie zrobiłem, tak samo tam będę musiał to, to samo zrobić. Tutaj jeszcze nie widać żadnych papryk. Tak samo tutaj może jakieś będą małe. Jeszcze nie. No i widać, troszeczkę zostało zrzucone. A to było, powód tego to było przesuszenie wszystkich papryk. Moja wina. No ale widać, że dają radę. Więc to za chwilę będzie. Idziemy do miejsca, gdzie mamy cukinię. Nie byłem tam od wczoraj, czyli zobaczymy, co ślimaki zrobiły przez całą noc. Sam jestem ciekawy. Tu jest pierwsza cukinia. Ta została, że tak powiem, przeze mnie od razu spisana na straty, dlatego że to jest miejsce, gdzie to jest róg, że tak powiem, całej mojej posiadłości, gdzie tutaj się zbierają wszystkie ślimaki, tutaj jest odpływ, tutaj jest jeszcze jakiś beton, który kiedyś przykrywał szambo. A taka długa historia w ogóle z tym i tego się za bardzo nie dało usunąć. No, a później stwierdziłem, że nie będę tego usuwać, dlatego że tutaj przez lato wchodzą e, jeże, chowają się tutaj. E, kot też tak samo z tego miejsca poluje i wchodzi tam, łapie sobie jakieś myszy, więc stwierdziłem, że tego nie usuwam. No a jeśli jest takie miejsce jak to, widzicie, jak to pięknie może, jakim to może być pięknym domem dla różnych ślimaków, no to tu zostało to miejsce spisane na straty, ale okazuje się, że patrzcie, co się dzieje z tymi ślimakami. Oczywiście jak zaczną być owoce, to wezmę wąż i umyję tutaj całość, żeby wypłuczę tą, tą całą. O, następny.
Te wszystkie granulki, ale póki ta roślinka jest taka mała, to niech to po prostu jest. Jak widać, deszcz padał i nic się tutaj tym granulkom nie stało. Nie rozpuszczają się, a to są jakieś chyba z brosa czy coś takiego. Zobaczymy drugie miejsce. Nawet nie musiałem tego zatrzymywać, bo to jest... O, i tu jest to samo. Tu jest też otwór. No ale ślimaki, widać tutaj jakieś suche okazy. Widać tutaj, że było coś zjedzone. Doszedł, ale tutaj ten listek został zjedzony i ten listek został zjedzony, ale tutaj naokoło nie widać, żeby było coś bardziej. Zobaczymy. Druga sztuka, a teraz idziemy na w miejsce, gdzie rosną, gdzie rośnie resztę. Resztę cukinii. O, zobaczcie, co tu się wydarzyło. A roślinka cała. Czy coś zostało zjedzone? Jest to obślinione. Jeden listek u dołu, który był, i z drugiej strony jest jakby czysty. Czyli tylko tamten liść, ale to są suche ślimaki. Następny suchy. Tu widać też jest obślizgłe, więc też musiały gdzieś uciekać. Nawet te, które są z domkami, to też się załatwiły. O, tu jest następny. Więc jest szansa, że przetrwają. O, żuczek. I ślimak. O, granulki jeszcze są. Posypałem to jakieś dwadzieścia trzydzieści centymetrów od e, krzaczków. No i widać, że dają radę. Tutaj też, mimo tego, że liść dotyka ziemi, nie został ruszony. Pięknie. Tutaj coś zostało zjedzone, ale no, bardzo ładnie. No i wszędzie to obślizgłe. Ja w coś wdepnąłem. Tak to jest. No ale roślinki się mają bardzo dobrze. No i w tym roku myślałem, żeby Puszczać tą cukinię, żeby sobie rosła w tą stronę, bo w tamtym roku miałem coś takiego, że na kompoście sobie posadziłem i było tak: raz, dwa, trzy, cztery, później pięć, sześć, siedem. Tu była taka górka i wszystko szło w tą stronę, dokładnie, no, w tą stronę. Nie dało się nic wyrzucić na, na kompost. Liście były ogromne, bo miały po trzydzieści czterdzieści centymetrów szerokości. No a w tym roku, jak będzie szedł, jak będą szły te pędy, to chcę sobie zrobić tak, żeby wszystko szło w tą stronę. Najwyżej tutaj nie będę kosić trawy. Tutaj jeszcze rośnie sobie, jest chyba magii, tak? Tak. No. I co chciałem jeszcze powiedzieć? Ale ładnie pachnie. No i to w zasadzie tyle. Zapraszam do subskrypcji, do lajkowania, do komentowania. Trzymajcie się, pa.